Siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja się nazywam Pulsar, a jesteśmy na serwerze Extremetech, który działa na paczce Resonant Rise. To jest krótka zajawka z tego serwera, który jeszcze nie jest publiczny, jest w fazie bety. A my się dzisiaj zajmiemy modem Artifacts, który dodaje takie fajne wieżyczki, które za chwilę zobaczymy. Pokażę wam bardzo szybko, jak się do nich dostać, gdyż posiadają tutaj takie bloczki. Oczywiście nie wszystkie, ale większość z nich posiada taki właśnie blok, który się nazywa Anti-Builder. Więc nawet na game modzie nie mógłbym się dostać do środka. Także pokażę wam bardzo szybko, jak taką wieżyczkę poskromić. A dlaczego mielibyśmy się do niej dostać? Jak tutaj zobaczymy, to tam są takie arm standy, czy jak je zaraz dokładnie zobaczymy, jak one się nazywają. I mamy w nich takie fajne artefakty, które pozwalają nam dodawać serduszka lub inne dodatkowe funkcje naszej postaci. Na przykład ta reperuje czy naprawia zbroję. Ta daje nam food saturation, czyli zobaczcie, mogę się nakarmić do fulla. Także jest to bardzo fajna, bardzo fajna funkcja, czy bardzo fajne artefakty, czyli to musimy po prostu zbić. Nie jest ich tych bloczków mało, bo one są w specyficznych miejscach usadowione. Także trzeba je po kolei niszczyć i jest wtedy dobrze. Teraz już powinno być ok. Ja sobie wezmę tutaj tylko jeden dirt, żebym mógł wejść do środka. Tam na dole są jakieś spawnery, nie schodzimy tam. Na razie, bynajmniej. On chciał nam tutaj przeszkodzić. Tutaj są jakieś tam rzeczy dodatkowo. Więc zbijamy te wszystkie bloki, żeby dostać się Właśnie do tej komnaty ze skarbami. Tak bym to nazwał w bardzo ładny sposób. Tutaj mamy też taki pokój, w którym możemy mieć też rzeczy takie randomowe, które znajdują się w skrzynkach. I tutaj widzimy, że coś jest chronione. Stąd musimy wyjść przed tym, aż się zrobi ciemno, bo te drzwi się zamkną i wtedy będzie tak zwana dupa zbita. No dobrze. Tutaj mamy kolejny bloczek i możemy iść już na dół. Tutaj są również pułapki, przez które jak będziemy przechodzić, to będziemy dostawać damage. Au. No i jesteśmy na samym dole. Co my tu mamy? Night Vision, Damage Resistant, fajnie. To sobie usunę. A to się nazywa Display Pedestal, czyli jak sama nazwa wskazuje. O, tutaj mamy znowu Place Cake on Solid Surface, czyli możemy, jak będziemy go używać, stawiać ciastka na, jak tutaj jest napisane, na blokach. Czyli to sobie weźmiemy, dostaniemy oczywiście dodatkowe serduszka. I tutaj Dig Big Holes, czyli służy to do kopania. Cała filozofia. Jeszcze jest jedna komnata, która jest ukryta, w zasadzie takie pomieszczenie, do którego możemy się dostać. Zaraz wam pokażę jak. Właśnie zamknęło się to pomieszczenie, o którym mówiłem, że jak jest pewna pora, to one się otwierają, bo tam na dworzu, czy tam na zewnątrz, jakby to nazwać, są takie life detector, to się nazywa, z wanilii. Zaraz to sobie zobaczymy, które powodują właśnie zamykanie i otwieranie takich tajnych pokoi. Co my tu mamy? Night Vision i Place C4 418, czy jakąś muzyczkę po prostu będzie grało, jak będziemy to używać.
Czyli bardzo fajnie. Tutaj oczywiście jest Trapped Chest. A Trapped Chest to jest, wiadomo, skrzynka pułapka. Nie staramy się tego otwierać, gdyż tutaj jest TNT. Po prostu by nam to na zdrowie nie wyszło, jakbyśmy chcieli to wykopać. Oczywiście teraz możemy zajrzeć do tej skrzynki. Nic nie ma. Czyli wyrządziłoby to spore szkody. Teraz chyba wszystko już usunęliśmy, więc moglibyśmy ograbić tą miejscówkę, ale ją zostawimy. Tego też nie potrzebujemy. Tam na dole jest spawner klejowych golemów, ale nie chcę zginąć, więc nie wchodzę tam. Mam nadzieję, że będziecie już teraz wiedzieć, jak dostać się do takiej wieżyczki, czy do takiej wieżyczki, no. I będziecie się cieszyć z własnych artefaktów. I mam nadzieję, że dostaniecie tylko te najlepsze. No nic, taka krótka zajaweczka z Extremetechu. Ja się z wami żegnam. Pa, pa, cześć.